Cześć, z tej strony mister Axor kropka p l. Dzisiaj chciałbym wam powiedzieć trochę o kopii zapasowej plików. Yy, moim zdaniem ona jest bardzo ważna, kopia zapasowa plików, ponieważ kiedy wam coś się usunie, yy, albo popsuje wam się jakieś urządzenie, nie będziecie mogli odzyskać plików. Yy, najczęściej teraz dużo osób korzysta z S S D dysku, gdzie nie można odzyskać plików. Dysk H D D jest wolniejszy, jednak tam można odzyskać pliki, ponieważ na, e, głowicy, na talerzu, gdzie się zapisują pliki, można to wymienić, e, do nowego dysku i to się odczyta w jakiś sposób. Jednak to nie jest zapewnienie żadne bezpieczeństwa. Tak, co możemy zrobić? E, jest takie coś jak dyski lokalne. Możemy mieć w domu. Albo możemy mieć, y, na w chmurze dane. Tak. Lokalna sieć nas niczym nie ogranicza, ponieważ to idzie z pełną szybkością, jaki mamy sprzęt w domu, nie jaki mamy internet od usługodawcy. I dobra, zacznijmy sobie na początku. Tutaj bierzemy sobie na początku, e, pokażę wam, tutaj C M D i tutaj sprawdzamy sobie ipconfig i tutaj mamy. Dobra, e, tutaj jakby coś, gateway mamy defaultowy i wpisujemy. Nie będę omawiał, jak to zrobić, jednak. Dobra, i teraz, dobra, dodamy sobie to, dobra. I teraz tutaj mam opcję w tym routerze oto, taki zaawansowany do domowych użytków. Nie ma nic poza tym, yy, nic dodatkowego, tylko jest bardzo szybki po prostu, obsługuje co mnie interesuje i nie ma żadnych dodatkowych funkcji jakby. I tutaj mamy właśnie F T P, w tym podpiąłem sobie dysk tutaj i mam, yy, od razu z ten dostęp z sieci lokalnej i zewnętrznej, tutaj przez internet, F T P i otoczenie y, sieciowe, tu polecam. E, dobra, kiedy takie coś mamy, e, to tak na szybko tutaj wchodzimy sobie e, w ten komputer, o tutaj przełączę, bo miałem drugi monitor, bierzemy mapuj dysk sieciowy, tu wpisujemy co nas interesuje, tutaj wpisujemy hasło login, no i już tak mamy. E, taka e, technologia idzie z szybkością Zaraz tutaj zobaczymy sobie. Tutaj mamy folder y, właśnie z pięćset kilobitów. I teraz sobie skopiujmy. Ja korzystam, polecam każdemu program Terra, TeraCopy się bo to nazywa. To tak działa i teraz mamy już tutaj kopię zrobioną. Mam dysk W D Red czerwony, tak zwany, dzięki czemu dzięki czemu może non-stop grać i się nie zepsuje jakby w teorii. Dobra. Drugimi sposobami, jak mówiłem już, są ch-, chm-, może być jeszcze chmura, ale przejdźmy jeszcze sobie do drugiego dysku H D D, jaki możemy mieć w komputerze. Tutaj na przykład on ciągle pracuje, więc jak się coś nam uszkodzi, to jest jakaś kopia, ale no, też można tak zrobić. Drugi dysk twardy w komputerze. Teraz tutaj mamy na przykład OneDrive'a. Tu mam OneDrive'a, aplikację zainstalowaną, logujemy się. Polecam to, ponieważ jest bardzo duża kompatybilność z systemem Windows dziesięć. I teraz tak, jak to działa ogólnie tutaj? E, możecie mieć za darmo, tam chyba piętnaście giga to starczy na pulpit i na dokumenty. I to jeszcze jest dobrze synchronizowane z usługami Microsoft Office. <clears throat> trzysta sześćdziesiąt pięć to najlepiej działa, bo to jest tak jakby wersja online. I tak, tutaj mamy różne, ja sobie zrobiłem tak, że jak wiecie, pewnie użytkownik każdego Windowsa, to się nazywa, ma tutaj swoje dokumenty, muzykę, tutaj teraz pyk trzy są obrazy i pobrane, i pulpit, i wideo, co nie? I to nie jest jakoś synchronizowane, ale kiedy już się tutaj zalogujemy do naszego OneDrive'a i działa to sobie w tle, bierzemy prawym i bierzemy teraz sobie właściwości tutaj i bierzemy sobie tutaj, e, lokalizacja i tutaj dopiszemy OneDrive przed tym dokumentem i zatwierdzamy. Robimy tak z wszystkim po kolei. Tutaj akurat nie ma muzyki, bo mnie to nie interesowało. Bierzemy tutaj. <clears throat> Jest. Kiedy następnym razem to, y, będziemy resetować komputer i to zrobimy. Y, kolejny raz mamy wszystkie pliki nasze, zapisy z gier i to jest bardzo moim zdaniem przydatne. Y, jeszcze jak to działa na zasadzie, y, t-, na przykładzie tego Office'a, otworzymy sobie Worda, gdzie piszemy dużo tekstu na przykład.
I tak, e, tutaj sobie coś piszemy, na przykład test. Dobra, test. Test. I teraz tu jest autozapis, o co chodzi? Test. I teraz... Um, dobra, powiększę sobie to. I tak, bierzemy autozapis i o co chodzi? Y, tutaj mamy OneDrive'a mojego. Y, wejdziemy sobie osobistego i tutaj sobie nazwiemy to test, z dużych liter, ok. I to jest y, w już dokumentach coś zapisuje. Taki plik może świetnie działać właśnie sobie w tle i to powoduje, że kiedy y, na przykład nie ma na, na przykład prądu, gdzie tylko muszę zobaczyć, gdzie się zapisuje. Aha, w dokumentach to się zapisuje, gdzie też mam synchronizowane dodatkowo tutaj. Test, jest tu test i teraz patrzcie, na przykład ktoś wam wyłączył i mówicie, ojej, co teraz zrobię, bo nie zapisałem sobie nigdzie lokalnie tego, wyłączył się komputer, czy coś takiego. Największa strata w tym będzie wtedy yy, taka, że yy, ostatnie jakieś pięć minut może wam się nie zapisać, no jakiś urywek tekstu, a nie cały plik. No, po włączeniu komputera wchodzimy sobie w dokumenty, <clears throat> jak widać tutaj mamy. Odpalamy i jest. E, Zaleta jest taka tego, że można sobie tak zrobić, że tylko mamy odczyt plików. Nie zajmuje to nam y, drugiego miejsca, że lokalnie jeszcze na, w sieci, tylko to jest od razu w sieci. <clears throat> E, Dobra, możemy sobie jeszcze kupić tutaj właśnie wersję Pro, jeden terabajt. Ja mam tutaj y, ze szkoły. E, ze szkoły mam. I właśnie e, tak, e, teraz powiem e, zalety i wady obu tych przypadków lokalnej sieci i online sieci, tak. Em, Kiedy mamy lokalnie tutaj na komputerze naszym e, naszą, e, nasz dysk, w dosyć średniej szybkości możemy przesłać pliki i tak bezpiecznie, wszystko się nam dobrze prześle. W sieci za to lokalnej LAN, kiedy tutaj wysyłacie pliki, niekoniecznie może to dojść, E, wszystkie pliki dobrze mogą dojść, jednak jest to szybkie rozwiązanie i nie ma dostępu ciągłego, więc nie ma takiego sposobu, żeby to wam się jakoś popsuło razem z komputerem. Sobie to działa w tle i wszyscy domownicy mają do tego dostęp jakby od razu. I to jest szybkie, jednak nie jest bezpieczne. Jednak tutaj OneDrive tutaj powoduje to, że to jest dłużej czasem idzie, ale mamy pewność, że są tutaj algorytmy, które sprawdzają bardzo dobrze pliki. Niekoniecznie jak w naszym domowym y, serwerze F T P, dzięki czemu to o wiele e, dłużej może działać. Dłużej przesyłać pliki możecie, jednak to jest bezpieczniejsze i to jest zapewnione, że nic wam się nie stanie z tym, ponieważ tutaj są kosze trzech, dwóch kategorii. Teraz pokażę. Przejdźmy sobie do wersji online. Myślę w trybie online. Dobra. I teraz tutaj bierzemy, tutaj zaloguj się. Tutaj się logujemy. Konto osobiste to jest oczywiście darmowe takie. No i okej. Tu mi się automatycznie zalogowało i tu mamy kosz. I jeżeli nie możecie coś znaleźć, to jest kosz drugiego stopnia. Nie wiem, czy w tej darmowej wersji. Ale wyskoczy taki komunikat, jeżeli coś długo szukacie, nie możecie znaleźć, to macie drugi kosz jeszcze. No, dzięki za oglądanie i myślę, że teraz będziecie bezpiecznie korzystać z waszych plików. Dzięki za oglądanie, cześć.